Siema, witam was już w kolejnym odcinku. Szósty dzień daily. Jak się nie mylę. Tak, nie mylę się, szósty dzień już. Tym razem przedstawiam inną giereczkę. Jest to Just Cause dwa. E, ogólnie to ja tą grę już mam przeoraną. Trochę mi się źle kojarzy. Ale już mam fabułę w pełni skończoną. I teraz sobie tylko ym, tutaj niszczę świat. I mam jakieś jeszcze misje takie poboczne, mniejsze. Którym się latało. Którym się latało. Dobra, tym się latało. A, banalne sterowanie jednak. Aha, tam banalne sterowanie. Yy, no, chwilę człowiek nie grał. Już się wszystko myli i muszę lecieć po nowy. Yy, to będzie też z tych krótkich odcinków. Bo no może nikomu się nie chce słuchać trzydziestominutowego odcinka, w którym się prawie nic nie dzieje. Nie no, w sumie działo się w, na przykład w Bedwarsach. Ojej. No i to już mam <clears throat> kolejny rzutowiec. Teraz zrespił się. Dobra, jeszcze raz. I od razu sobie to jakąś wioskę niszczyć. W sumie nie wioskę, jakąś bazę wojskową sobie rozwalę. Albo lotnisko. Może o to takie. Jak się wyznaczało punkty. Tym, dobra. No i mogę lecieć. dwadzieścia kilometrów. O kurna. Na siłę jak sobie wezmę nowy. Ten się wgniótł trochę. No i już ile? Dwie minuty odcinka, ja nawet jeszcze nie zacząłem nic robić. Tylko póki co dwa odrzutowce rozwaliłem. Tutaj nie ma. To jest ten słabszy. Tamten jeszcze nie znikł, ale to jest drugi, dobra. W tym drugim. Teraz tego muszę ominąć. Ominę. Zestaram się. <laughs> No nic. Tutaj też da się wystartować na pewno. Tylko powoli trzeba objechać. O, dobra. Co się stało? Aha, klawisze ciągłe. Sorry. <laughs> Na tym się strzela. I tym są rakiety.
No leć już w górę! Ileż można? To jest wioska, którą trzeba ostrzelić oczywiście, jak zawsze. Nic się nie trafiło. Nic unlucky. Dobra, to przyjąłem podróż. Dobra, już jestem prawie na miejscu. <clears throat> Chwila się, chwilę się zeszła ta podróż, już tutaj mamy bazę wojskową. Nie wiem, w ilu procentach ona jest zniszczona też. Czy to nie jest takie też przypadkiem, że przed nie mogłem znaleźć jednej skrzynki. Dobra, ma dwadzieścia procent. No i na początku sobie... Aha, dobra. Już chyba trzeba wylecieć. A, bo to jest ta baza wojskowa. Ona jest z misji. Bo tutaj już działo we mnie leciało. Jakieś przygłupy do mnie strzelają. Dobra. Już helikopter. O, omega. Dostałem snajperki. Nie, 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 nie. Gdzie ten helikopter? Gdzie ten helikopter? Dobra. No może tutaj nie dostanę, jak jestem w trakcie kradzieży samego helikoptera w sumie. A, tylko oni mają... No tak. No, czy tutaj mają rakiet. No nic, unlucky. No, to jest. Już widzę. To, to... Też mogę zniszczyć. Tutaj ktoś sam się zniszczył. Dalej, tutaj mamy... Pyk. Gdzieś tutaj jest snajper. Tutaj celował. Nie wiem, czy snajper nie będzie w tej wieży. Dobra. To jest kolejna antena. Kolejna. Leci rakieta. Trafiła. No i nic. Czyli tam jest jeszcze ciało przeciwlotnicze. To jest już zniszczona antena. A czterdzieści osiem procent mam już. Ja w sumie dużo nie zrobiłem. To już widzę kolejne. O, już widzę, że trzeba będzie pójść po rurach. Między to się rzuci granat. O kurna. <laughs> Tak o. Dobra. To się zniszczy tym. Tutaj nie w tą. Gdzieś w tą trzeba będzie pójść. Jest skrzynka.
Skrzynkę z H P. Dobra. Tam widzę. O! Masz ty. Dobra. Tutaj. Już tutaj widzę, że będzie... Tam się strzelają, się strzelają. Granat, trochę obić. To zniszczyć. Tutaj poleci granat. To jest ogólnie trzydzieści trzy procent gry mam, a mam tryb fabularny już cały skończony. A minigun? Minigun. Topę. Gdzie to tutaj? A, dopinam sobie tego miniguna. Tak tu. A minigunem mogę masz zniszczyć. To dobrze. Dobra. Pierwszy masz. Tutaj tam jest. Dobra, już odsunę. Dobra. Pada drugi. Co jak stąd się schodzi? A, tak. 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 <laughs> I tak. Bo z minigunem się da skakać. Trzeba sobie radzić. A tam jest kolejny, bo granata nie wybuchł. Do mnie strzela. Tutaj. No minigun jest mega O P. No. Dobra. No już będzie zazwyczaj skrzynek w tej bazie, bo jest chyba duża. Ale jakby tutaj już nic nie było. Tam tu się niszczy? W sumie nie, helikopterem się niszczyło. Czemu się niszczyć minigunem? Dobra, puszczamy. I myślałem, że tutaj była skrzynka, ale nie było. To jest zniszczone.
Dobra. Eee, gdzie miałem pójść? Miałem pójść na tą wieżę. Zobaczcie, tutaj jest skrzynka. Boże. No już raz się obrażenia dostaję. <laughs> Tak. No i lecimy tak. Te skrzynki nie widzę żadnej. Nie pojawia mi się. Jeszcze tutaj przelecę. Już widziałem, ten jest skrzynka. O, tutaj gdzieś. Jest skrzynia. I tam widzę już kolejną. O, to jest chyba jakiś duży, jakaś duża broń. O, przyda się. A jeszcze tam trzeba nie polecić. Jakiś tak losowo. To miało wybuchnąć. Przynajmniej o to. Dobra, tutaj moja pompa jest lepsza na maksa. Więc ją wezmę. Czym się celuję tym. Cyklot kolejny. A jeszcze tutaj sobie przelecę. A już tutaj byłem, no to. Strzelają coś, jakieś mierne pajace. Co to jest za oznaczenie? A, to jest, że znacznik. To nieważne. I tutaj widzę, że jest jeszcze... Widzicie? Się wróciłem i się okazało, że jest. Tu. Tu i tu. Tu. Dobra. Gdzie skrzynka? A, podniosłem ją chyba. No nic, o. Już wiem, co to jest. O kurna, umarłem. No nie, no nie robi się tak. No nic, dobra. Zaraz przez tej bazy i... Dobra, wróciłem już tutaj. I już tutaj będzie to atakował. Tego się nie dało wysadzić, jak się okazało. Tylko tutaj jest ten pajac.
Na dwie. A i tutaj była skrzynka. A nie. Tak nie była skrzynka. I tutaj chyba? Nie. No, czyli tam się trzeba bijać. Kurna! Nie zdążyłem F wcisnąć. O, ja już nie mam broni, widzę. No nic, ja jeszcze pompę mam dużo. No i znowu. Dobra. Tutaj tutaj mam pierwszą skrzynkę. Gdzie on jest? A. Dobra, sami się wysadzili. Się wyleczę. Dobra. sto. trzy, jeden, dwa, cztery, jeden, trzy, cztery, dwa. A, tutaj było tylko jedno. No to trzeba zabijać. Dobra. No, chodźmy dalej. I tutaj już będzie końcówka chyba. dziewięćdziesiąt procent. No, ale mnie dziwi, że tutaj nie ma, żeby te rury wysadzić. No, gdzieś tutaj teraz. Skrzynia z bronią. Tu nie. Jest snajper. Akurat trafił.
No, już jestem w takim momencie, że już nie wiem. Już nie wiem, gdzie teraz brakuje mi. Bo byłem już wszędzie, ale tak nie dokładnie trochę sprawdzałem też to. Też się przyjdę. To się dalej pali, to się od misji pali ogólnie. <gasps> Aha. Pyk i pyk. No nic, dobra. Teraz już same skrzynki zostały. Więc tak, to był dzień szósty naszego daily. Tak, szósty, nie mylę się. Zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę. I widzimy się już w następnym odcinku jutro o dwudziestej. Zapraszam. Trzymajcie się, cześć.